Okej. Zacznijmy od takiego stricte technicznego pytania, co było wyzwaniem dla Ciebie, ale od strony właśnie technicznej, co z tych wszystkich opraw oświetleniowych, które były wykonywane specjalnie przez Wasz dział, sterowanie bezprzewodowe, specjalne baterie, czy coś więcej, co było takim wyjątkową rzeczą i wyzwaniem dla Ciebie, dla Was, dla Waszego działu?
Wiesz, właściwie cały spektakl był dla nas wyzwaniem, bo oświetlenie, które zastosowaliśmy w dekoracji, nie jest standardowym rozwiązaniem, bo jakby no wiemy, że platformy, na których zbudowany jest spektakl, są w ciągłym ruchu, więc takim głównym wyznacznikiem przy projektowaniu oświetlenia wewnątrz dekoracji było to, że no nie możemy tutaj zastosować żadnego zewnętrznego zasilania, czyli musieliśmy się pozbyć wszelkich kabli, tak, i do sterowania, i do zasilania. Więc wszystkie nasze oprawy, które są umieszczone wewnątrz dekoracji, są zasilane z akumulatorów. I tu taka
I rozumiem, że sterowanie również musi być, wiadomo, bezprzewodowe.
sterowanie również jest bezprzewodowe. To tak może jako ciekawostkę powiem, że do zasilania oświetlenia w platformach zużyliśmy około 70 akumulatorów,
Czyli to też jest waga.
które co wieczór trzeba wyjąć z dekoracji, doładować, tak, żeby móc na następny dzień uruchomić spektakl.
I włożyć. Jak przebywała współpraca z reżyserem światła, z Felice Ross, która na co dzień z reguły pracuje z zagranicą? Czy używaliście jakichś aktualnie współczesnych na czasie metod zdalnych organizacji pracy, czy raczej wszystko musiało być tu i teraz tak namacalnie? Jak wyglądała praca ze światłem?
Wiesz, akurat z Felice Ross sytuacja była taka, że Felice przebywała w Polsce w tym czasie, kiedy realizowaliśmy tą premierę.
A współpraca, wiesz, no my z Felicją zrobiliśmy ponad 10 przedstawień w ciągu kilkunastu lat.
Więc już macie wyrobioną współpracę.
Znamy się bardzo dobrze, wiemy, czego możemy się po sobie spodziewać. Jakby no, wydaje mi się, że komunikacja przebiega wzorowo, więc
Całe szczęście nie musieliście na Zoomie tego robić, całe szczęście. Nie dałoby się.
no, wydaje mi się, że byłby problem, jeśli chodzi o Zoom. Takie mam odczucia, tak, no bo jakby no, wiemy, że barwa, którą odbiera ludzkie oko, jest inna niż tą, którą widzimy na ekranie komputera, tak, więc tak chyba byłoby to no, nie do końca to.
Byłoby możliwe, ale byłoby bardzo utrudnione, prawda?
Byłoby możliwe, a tak, ale no, myślę, że reżyser światła, który przebywałby, nie wiem, kilkaset kilometrów, kilka tysięcy kilometrów stąd,
Miałby trudne zadanie.
wyobrażałby sobie to troszkę inaczej niż jest w rzeczywistości.
No i ostateczny obrazek nie byłby taki, jak on go zobaczył, tak?
No właśnie.
Tylko byłby inny, właśnie, dokładnie. Jeżeli chodzi o system sterowania, który macie tutaj zainstalowany, coś się zmieniało przed spektaklem? Czego używaliście do sterowania? Jaka była konsoleta? Jakbyś dwa słowa powiedział odnośnie systemu sterowania.
W sumie przed spektaklem nie, nic się nie zmieniło. My jesteśmy, nasz system jest oparty na konsolecie Grand MA2 i jakby cały czas się tego trzymamy i używamy tej konsolety, tak, do sterowania.
Rozumiem, dystrybucja sygnału generalnie.
Dystrybucja sygnału, tak, Wireless Solutions, które świetnie sobie dają radę tutaj u nas tutaj w tym naszym środowisku, gdzie jest dużo tak stali.
No właśnie, jak to jest, jak tyle ludzi na tą naszą wielką scenę wejdzie, czy Wireless Solutions, właśnie ten bezprzewód i te wszystkie platformy ruchome, czy to wszystko dalej,
Znaczy, wiesz, to są różne systemy, bo z tego, znaczy też wiem, że wideo ma swój system do przesyłania sygnału bezprzewodowego.
czy te wszystkie systemy się nie gryzły razem?
Napędy też się, napędy, nie, udało się. Znaczy były na początku małe, małe, małe problemy, ale zostały one rozwiązane.
W spektaklu wykorzystaliście trochę takich bardziej nietypowych opraw. Nietypowych mam na myśli nie takich ściągniętych z półki, wypakowanych z pudełka,
Znaczy, wiesz, w pewnym sensie one są typowe, tylko że musiało być przerobione przez nas, tak, do celów teatralnych.
czyli nietypowe do teatru, ale typowe powiedzmy w pierwszym rzędzie typu biuro.
Typowe w biurze na przykład, tak.
Jak wykorzystać oprawę biurową do teatru?
Mamy w pracowni Cardillaca mamy plafoniery LEDowe, Które no, udało nam się zdobyć o dość zimnym świetle. Jest to rzadko spotykane, ale no, ciężko zdobyć tego typu oprawy, tak? I jakby w teatrze jest też tak, że wszystkie oprawy powinny dać się regulować, to znaczy ściemniać.
I to w niskich poziomach, to jest kluczowe.
No i w niskich poziomach, tak.
Więc pewnie było ciężko taką oprawę znaleźć, właśnie bardziej biurową.
Oprawy było łatwiej, trudniej było troszkę z driverami LEDowymi, tak?
A, żeby dimmer odpowiednio ściemniał, żeby nie migała.
Ale tak jest. No ale daliśmy sobie radę i jakby sytuacja została rozwiązana.
Całe szczęście.
Mamy też w pomieszczeniu downlighty, typowe downlighty,
To już z, że tak powiem, branży teatralnej, czy też są...
w którym z oryginału została tylko obudowa, bo musieliśmy oczywiście też LEDy wymienić, bo były za ciepłe, nikt w domu nie stosuje, znaczy raczej nie stosuje diod o temperaturze barwowej 5,5 tysiąca, 6 tysięcy kelwinów, tak.
Aha. Wymienić źródło. No rzadko spotykane, raczej 3200, 3600, 4000 i tak dalej.
Więc no właśnie. Po wymianie diod i zastosowaniu odpowiednich driverów, one się świetnie tutaj sprawdzają w naszych warunkach. No i było bardzo dużo opraw, które wykonaliśmy we własnym zakresie, korzystając warsztatowo, tak, korzystając z pasków, wiesz co, <laughs> liniowe oprawy LEDowe, tak.
W sensie warsztatowym. Jakie to były oprawy? Rozumiem.
Skorzystaliśmy z pasków RGB 24-woltowych i paska białego, także trochę nauczeni doświadczeniem raczej nie stosujemy pasków RGBW, tylko stosujemy paski RGB plus pasek biały. Mamy wtedy biały oddzielny, mocny kolor.
Biały oddzielny. W sensie wtedy ładniej, wtedy prościej jest uzyskać dobrej jakości biały kolor, prawda?
Prościej jest uzyskać, bo możesz sobie zamówić pasek o temperaturze barwowej taki, jaki chcesz.
Taki, jaki chcesz. Czyli dużo było takiej pracy scenograficzno-oświetleniowej w tym spektaklu. Trzeba było to zabudować, rozumiem, w tą scenografię.
No tak, no, to przez tą też specyfikę troszkę tego spektaklu, tak, bo tutaj te platformy się cały czas obracają, ruszają.
I wybudować te oprawy.
Nie jest proste zaświecić tylko światłem zewnętrznym, tak. Musi być jakieś światło wewnątrz dekoracji, żeby aktorzy, śpiewacy byli widoczni.
Chciałem też zapytać o współpracę wszystkich działów. Był dział odpowiedzialny za mechanikę sceniczną, za napędy, za platformy, był dział od multimediów, był dział od świateł. Jak to wszystko technicznie razem było zsynchronizowane, może za duże słowo, ale po prostu jak to wszystko zadziałało razem, żeby ten spektakl był w czas.
No i tu się pojawia rola inspicjenta, który jakby wszystko to spinał, bo nasze systemy są systemami oddzielnymi.
Inspicjenta. Mhm.
Wideo steruje swoim systemem, my sterujemy światłami i panowie napędowcy sterują napędami w wózkach, tak, w platformach. I żeby to wszystko mogło się zgrać, no jest potrzebny to inspicjent, który pięknie wszystkie ruchy, wszystkie cue świetlne, wideo ma wpisane w nutach, no i inspicjenci tego pilnują.
No właśnie w nutach, bo mamy przecież muzykę na żywo, więc ciężko by było puścić po prostu zwyczajnie timecode.
Oczywiście tak. Mogą się pojawić pewne opóźnienia, może zawieść czynnik ludzki, tak, więc trzeba reagować w czasie, więc tutaj chyba timecode nie znalazłby zastosowania.
No ale to jest właśnie piękne w tego typu wydarzeniach właśnie jak opera, że one są właśnie takim organizmem żywym, który po prostu żyje trochę własnym życiem, tak?
No, żywy teatr, tak.